Cześć!
Siema! Z tej strony Monia i Agatka z Mega Dyskontu, a dzisiaj mamy dla was challenge!
Hejka! Challenge! Dzisiaj challenge!
Tak!
No.
Będziemy między sobą rywalizowały!
A challenge będzie bez kciuków, słuchajcie.
Bez kciuków nie będziemy miały kciuków, będziemy miały tylko cztery palce!
Nie będzie żadnego.
Jak ja to przeżyję? A ty to przeżyjesz?
Strasznie! Ja nie wiem, czy ja dam radę tak bez samych kciuków, bo to tak dziwnie, nie jestem przyzwyczajona.
No właśnie, bo zawsze ten kciuk jest nam potrzebny. Załóżmy o tak do nożyczek, nie? O, wszędzie jest kciuk nam potrzebny.
Wszędzie.
Bez niego chyba byśmy nie przeżyły.
O nie.
No właśnie, to zaczynamy!
Tak!
To zanim zaczniemy się bawić, pozdrowienka!
Pozdrowionka, pozdrowionka!
Więc ja pozdrawiam jako pierwszą.
Uhu! Kogo?
Pozdrawiam Julię Fiedor!
Super!
Pozdrawiam!
Pozdrawiamy! No to ja jeszcze pozdrawiam Marka Sawickiego.
Mhm.
No.
Uuu, a ja pozdrawiam Olę, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale pozdrawiam Ciebie bardzo gorąco.
Nie wiem, nie wiem. No, pozdrawiamy.
Mhm.
I ja jeszcze pozdrawiam Słodką Pusię L P S.
Pozdrawiamy! I przechodzimy do challenge'u.
Hejo! Właśnie! Juuu!
To pora na pierwszą rundę! Jak widzicie, co?
Zaczynamy, ale najpierw bez palucha, no.
No bez palucha, no musimy sobie zawinąć palce.
No. Dawaj palec, Monia.
To dawaj, masz. Tak, czy tak, czy tak, czy jak?
O, taśma się podarła.
Uuu, podarła się taśma? Mam nadzieję, że trochę, że jej nam starczy.
O, czekaj. Dawaj palucha. Schowaj go.
No już, tak?
Nie, tak jeszcze musisz do środka bardziej, no.
O tak?
O, tak jest dobrze.
Aha, no dobra. Uuu, ale będzie mi, ale się dziwnie czuję, wiecie?
Tak, okej. Monia zaraz będzie bez palca.
O nie! Będę się czuła jak ucięty palec.
A,
<laughs>
no, uwaga i...
I o, już chyba.
I koniec.
O, i koniec. Uuu, fajnie!
Uwaga, ciacham i zrobione!
O, jest! A ty sobie, a ty sobie zrobisz sama?
I druga ręka!
Dasz radę?
A jeszcze druga ręka.
No ja wiem, a ty sobie sama owiniesz? <laughs>
A dobre, dobre pytanie właściwie. Chyba dam radę jakoś, co?
Dasz radę? Musisz dać radę, to dawaj.
Schowaj palucha.
Aha, to tak. Uuu, wow.
Dobra.
A to mi wystaje, to chyba może.
Ty mi jakoś będziesz owijać.
Jakoś dam radę, bez kciuka. <laughs>
Jakoś dasz radę, no.
O, uwaga. I ciach.
Dobra, i zawinięte. O, o, taśma!
Dobra, ja ci... Ja ci... Jest taśma?
<laughs> Jest!
Starczy! Czuję się jak taki ptak. Albo taki kot, który ma cztery ręce.
Dziwnie. Poczekaj, ja muszę jakoś tak to zrobić.
Mogę ci to przytrzymać, jak chcesz.
Nie, ty tą jedną to ja zrobię.
Jo?
O,
Wow! Agatce się udało, spójrzcie!
no, dobra, ale dziwne uczucie.
No. No.
A, chodź tu, taśmo.
Juhu!
Dobra, i jeszcze druga łapka. Teraz już nie wiem, czy dam radę, bo to dziwne.
Pomóc ci? Mogę ci przytrzymać.
No to...
No. Przynajmniej już się sprawdzasz, czy dasz radę bez kciuka.
Nie chciałabym bez kciuka być, słuchajcie.
Ja szczerze powiem wam, że ja też bym nie chciała być bez kciuka.
O matko, moment. Dziwnie to jest.
O, uwaga.
Strasznie. A,
I to ci ciachnę jakoś nożyczkami.
Ciachaj, no.
Uwaga. I... O!
I juhu, zrobione.
Ha! Udało się!
No to słuchajcie, jesteśmy oficjalnie już bez jednego palca.
Udało się! Właśnie. Nie mamy jednego palca, mamy tylko cztery palce!
No, tylko cztery paluszki masz.
Właśnie. I mamy nasze jabłko! I nasze jabłko trzeba przeciąć na pół!
O nie!
I każda będzie musiała obrać to jabłko czterema palcami.
No, że niby jak?
No właśnie nie wiem, jak to zaraz się przekonamy.
No, ja też nie wiem.
No. To rozpoczynamy!
To...
Ty tniesz ty jabłko, czy ja mam pierw pociąć na pół?
Nie chcę!
To dawaj, tnij!
Mogę? Nie mogę sięgnąć, słuchajcie. Bo mam tak, tak palce sobie spięłam tu, że nie mogę tak...
Ja też nie mogę.
Ja noża nie chwycę, Monia!
Jak nie chwycisz noża?
Patrzcie! Mogę na dwie ręce, nie?
O, uwaga!
A, ciężko to strasznie.
Idzie?
Nie, nie idzie.
Idzie! I zobaczcie, mamy już jabłuszko pokrojone!
Ciachnęłam! Pół jabłuszka.
I teraz naszym zadaniem będzie, która szybciej przekroi.
A może wydrążymy środki?
Wydrożymy środki?
No?
No dobra, ale wiesz co?
Co?
Musisz mi jeszcze owinąć tego palca chyba, bo ja tutaj mam dostęp do kciuka i się boję, że będę oszukiwać.
Jeszcze? O nie, masz dostęp do kciuka?
No, no zobacz, trochę mi tak wystają, więc jak złapię nóż, to zobacz, widzisz, widzę. O.
O, to masz za łatwo.
No.
Ja tu mam tak zupełnie owinięte.
<laughs> Dasz radę to wyciągnąć tą tą tasiemkę?
A, no tak powiem ci, że ciężko. A, tak ledwo, ledwo.
O, idzie?
Końcówką paznokcia jakimś cudem daję radę. Nie mogę. O, dobra, dawaj.
O, ale udało się, tylko, tylko tutaj raz tak mi ciachnij taśmą.
Póki się udało. Jak to ciężko.
O.
Nie polecamy wam pozbywać się kciuków, wiecie. O, Boże.
O, tak jakoś.
Poczekaj.
No.
Bo to mi się chyba lepiej będzie cięło. To dziwne bardzo uczucie. Monia, jak my to tniemy?
Tniesz?
Ja nie mogę.
Dobrze jest!
Już jest!
O, teraz mam zabezpieczony kciuk.
O, dobra, tak zawinę nam taśmę.
Teraz, teraz nie będę oszukiwała.
Na później.
O, no dobra.
Dobra.
To... Yy, czas start?
Wydrążamy środki!
A to teraz środki, czy obieramy pierw to jabłko?
Start! Dobra, to obieramy jabłko.
To odbieramy jabłko.
Co już tam chcesz?
Uwaga! Czas start! Uwaga!
Ja nie mogę chwycić noża.
Yy, ja ci powiem.
Czekaj.
<laughs> Ja to muszę jakoś tak sobie chwycić, o.
Wiecie, że ja się wam przyznam, że ja nie obieram nigdy jabłka ze skórki nożem, tylko w ogóle je zawsze jem ze skórką.
Yy, yy. Ale jak tobie... Ale jak tobie to dobrze idzie, mi to nie wychodzi. O, uwaga. Ja bardziej...
<laughs> To jajko, jajko, ja już mam coś.
Ja bardziej to jabłko chyba tak se pot... Nie wiem, jakoś.
Bo tak jest chyba. A! Myślałam, że sobie rękę odetnę, słuchajcie.
Uhu! O, zobaczcie!
Cieszcie się, że nie dostaniecie takiego jabłka do jedzenia, nie?
Szczerze wam powiem, że czuję, ja bardziej to jabłko y, ucinam niż obieram, wiecie?
A ja tam ładnie obieram.
Ładnie obierasz? To ty jesteś wprawiona.
Staram się. Ja niby jak? Nie jestem na co dzień bez kciuka.
Chyba... Chyba często bez kciuka robisz wszystko rzeczy.
Codziennie.
O, uwaga.
O.
Ja zjem tą skórkę, dobra?
Zjesz?
Mm, niam, niam, niam. No.
O. Uwaga.
A! Jabłko ucieka. Prawie skończyłam.
Ha! Udało mi się!
Już masz całe obrane?
No tak powiedzmy, dalej mi się nie uda. A tobie?
A ja tak mam ładnie.
Jak ci idzie?
<laughs> Poczekaj.
O, zobaczcie! Jakie ładne jabłuszko! Ja sobie teraz je zjem.
O, a ja też tak obrałam. Zobacz.
Mm.
Juhu! Udało się, mam nawet ogonek. Juhu.
Pycha! Spróbuj, jakie słodkie!
Mniam. Mm. Mhm.
Nie?
Mm. I pokazałabym kciuka, że fajnie.
Mm?
Nie pokażę wam drugim palcem.
Właśnie, bo my nie mamy kciuków.
Mhm.
Mhm.
Nie mamy, ale jest dobre jabłko.
No nie. Ale pycha jabłko.
Mm.
No.
To kolejna runda.
Właśnie, jabłka zjedzone, bardzo smaczne.
Teraz będziemy się malować.
A teraz druga runda. Kto najładniej się pomaluje bez kciuka?
No, bez kciuka to będzie trudno, ale w której tu lepiej wyjdzie.
Właśnie. To ty jako mój gość specjalny, słuchaj, pierwsza zaczniesz się malować pomadką.
E, zaczynam? Dobra. E, ja wam przyznam, że ja strasznie lubię tą e, szminkę.
A jaki masz kolor?
Taki jest bordowiutki, zobaczcie, taki ładny jest. No, taki jest.
O, o rany!
Strasznie ją lubię, po prostu mi się kolor mega podoba.
Aha!
Dobra, uwaga.
No!
Spróbuję się nią tak pomalować, tak dziwnie.
Czas! Start! Ciekawe, ile ci to zajmie.
Czas start, okej. E, e, i i tu u góry.
I... A to proste! O, ale ładnie!
Mm, serio?
No ładnie! Nie, nie, w ogóle nie wyjechałaś!
Nie za mocno się walnęłam? Nie wyjechałam? Juhu!
Już po sprawie, ja będę miała gorzej, bo ja się... Ja rzadko usta maluję, wiecie?
Mm, trzymaj!
Aha, teraz ja.
Mhm.
Uwaga!
Teraz Monia.
I...
No.
Mm.
I malujesz, malujesz. Będzie dobrze. No.
Mm.
Mniam. Pokaż się. No, też jest dobrze.
Ale, ale ładnie pachnie ona.
No, fajniutka jest taka.
To jeszcze do góry zrobię, że nie nie O.
Jest bardzo fajna, naprawdę. Jest mega fajna ta szminka.
Mhm.
No.
Naprawdę ładnie pachnie taką...
No, polecam wam, patrzcie, o. Taka fajniusia jest. Mega fajna.
Ale mi dziwnie, bo ja nigdy tak rzadko maluję usta.
Pokaż. No, ty teraz trochę wyjechałaś u góry, ale tylko ciutek, nie szkodzi, co tam.
Wyjechała? <laughs> Ale tylko trochę!
No, ważne, że się udało.
Właśnie! Ale wiecie, ale naprawdę ta pomadka twoja pa-, ci, znaczy twoja pachnie.
No mówię, bo pachnie ładnie, i, ale ma kolor mega fajny, mówię wam, serio, do wszystkiego pasuje.
No! Patrząc w kamerę, całkiem mi pasuje.
No.
Tylko trochę wyjechałam, ale to nieważne, nie?
Mhm. No, jest bardzo fajna, pamiętajcie.
Tak. No.
No. I trzecia runda.
To trzecia runda! A mamy tutaj szokobonsy! Dużo szokobonsów!
Mniam! Juhu!
I naszym zadaniem będzie otworzenie cukierka bez kciuka!
Wszystkie. Dobra.
Wszystkie? A ile jest?
No.
Bo ja przyznam się, że ja trochę, że ja trochę zjadłam, no właśnie.
Są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Resztę Monia zjadła. No, dużo Monia zjadła. O!
To po trzy?
Po trzy aż?
No, no właśnie nie wiem, czy dwa, dwa otwieramy?
Po Bo to jest dużo.
Jeszcze jeden.
Tamte odłożę, dobra? Po dwa.
Dobra. To uwaga!
Otwieramy cukierki!
Czas start!
Start!
Uuu, uwaga.
Ale zjadamy też?
Też zjadamy. Chyba że nie chcesz jeść.
Chcę.
Ojej, ale to ciężko.
A, mm, niam, niam, niam.
Ty już otworzyłeś?
Mm, mhm, już jem.
To ty już wygrałaś tą rundę.
Mm, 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 a jeszcze drugi. No nie jem szybko.
Mm. Mm.
Mhm.
Uwaga.
Mm, niam. Mm.
Mm. Ciężko się mówi, jak się je, wiecie, na pewno o tym wiecie.
Ale otwiera się okej.
No, to całkiem takie proste, nie jest takie trudne, nie?
Mhm.
Uwaga.
Gorzej się zjada.
O! Otworzyłam!
Mhm.
No, trzeba zjeść. I drugi.
Mm. Ja jeszcze nie zjadłam. To długo gryzę chyba.
Mhm.
Mm.
Chyba tak.
Mhm, na pewno.
Mhm.
Mm, mm, mm.
O. Ha!
Puste.
I zjadłyśmy cukierowski! Mhm.
Teraz trudniejsza runda.
To... A która to już runda w ogóle, bo ja zapomniałam.
E, poczekaj, miałeś czwarta! O, już czwarta runda!
Czwarta runda! Zobaczcie, jaki mam fajny różowy długopisik! Ha, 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 ha.
Ja mam tylko bialutki, ale też jest fajniusi.
Mm.
Taki jest cieniutki, wiecie, i z gumeczką z tyłu.
Tak, ale fajniuśki!
Oj, zrobiła się różowa.
Jak lalka Barbie mam taką, wiecie?
Czemu się zrobiła różowa?
To dawaj, tnij! I będziemy pisać swoje imię i ulubiony owoc na kartce.
Tnę, uwaga. No. Tylko ja tak muszę to jakoś przeciąć.
No. Tnij, bez kciuka.
No, tak wiesz jak ciężko?
No domyślam się, że ciężko. O!
E, proszę, prawie wyszło równo.
Patrzcie, mamy po karteczce!
No.
A teraz będziemy pisać swoje imię i naz...
Jak ja mam to niby trzymać?
Imię jakoś tak chwyciłam, uwaga.
Imię i co? I owoc ulubiony.
I owoc, właśnie, uwaga, czas start.
Start.
O! No. Mam!
A, ja dopiero teraz!
Mam, mam!
Hej! Ty szybko napisałaś, ja napisałam dopiero teraz.
Ja napisałam Monika i banan, mój ulubiony owoc.
A ja napisałam Agata i mango.
O, właśnie, ty lubisz mango.
No!
Zawsze mi o nim mówisz.
Uwielbiam!
Mango, mango, mango i mango.
No, bo jest pysznie, wiecie, jakie są dobre lody z mango, albo sok z mango.
O, ja nigdy nie jadłam lodów z mango.
O, pycha! Musisz zjeść, ja ci powiem gdzie.
Ale...
Zabiorę Monię na lody.
A gdzie? A kiedy?
Może wy z nami pójdziecie na lody, co?
Właśnie!
Chcecie iść z nami na lody?
Musicie iść z nami na lody, będzie fajnie!
No, fajnie.
I oczywiście sweet focia na pożegnanie.
Tak, i pokażemy wam, jak Monia wreszcie zje mango.
<laughs>
Znaczy loda z mango.
Właśnie, wszyscy razem zjemy mango.
Koniecznie, pójdziecie z nami.
No, to zakończyłyśmy nasz pierwszy challenge! Tak, było bardzo fajnie, podobało mi się bez kciuka.
Mi też. Było ciężko trochę, wiecie?
Jeśli było ciężko, no bo tak, wiecie, tylko mam cztery paluszki.
Tak o. Uuu, no, ja też.
Ale dałaś radę, bo mi owin- owinęłaś sobie dłonie bez kciuka.
To prawda. No.
No, więc jeśli film wam się podobał, zostawcie łapki w górę, jeśli...
Ej, kciuki. <laughs>
W sumie kciuki, ja wam pokażę tym palcem, bo kciuka nie mam.
Kciuki. Ja też.
I piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej challenge i jakich, a my zrobimy to!
Właśnie.
I zasubskrybujcie kanał o w tym miejscu i piszcie o pozdrowienia.
Tutaj, tutaj. Tak.
Pa, pa!
Pa.